Joanna Krok, serdecznie witam w programie Echo Szkoły. Podopieczni środowiskowej świetlicy Źródełko podczas wakacji wzięli udział w kursie nauki pływania, gdzie pod okiem instruktorów doskonalili swoje techniki pływackie.
Ja się uczę tak naprawdę od wiosny chyba zeszłego roku, bo ja chodziłem na pływalnię krytą, jakoś tak mniej więcej jak się otwa- otwarto ją, a wczoraj oddałem pierwszy skok z trójki najpierw, a potem z piątki. Bardzo się bałem, ale pan mi dodał otuchy i skoczyłem, a potem jak już byli ratownicy, to pozwolili mi dalej skakać i no, i skakałem i ten, i zrobiłem chyba z trzydzieści skoków z trójki i jedenaście z piątki.
Mhm.
Wyrobienie karty pływackiej trwało tak naprawdę jeden dzień, bo to przepłynięcie ośmiu basenów i pięciu metrów pod wodą i skok, ale to było łatwe i ten. I musiałem przynieść legitymację, żeby ten, żeby mi pan ją wypisał.
Podczas wakacji dzieci z półkolonii organizowanej w parafii Świętego Wawrzyńca odwiedziły Strzelecki Ratusz, gdzie zwiedziły salę ślubów, zasiadły na sali obrad, a na zakończenie mogły podziwiać panoramę miasta z wieży i balkonu ratusza.
W bibliotece w ramach wakacji z książką odbyło się spotkanie z książką mówioną.
Wdowa, z którą się ożenił, miała dwie córki. Wszystkie miały przewrócone w głowie i myślały tylko o swoich wygodach. Zaraz po weselu wdowa zaczęła się rządzić jak szara gęś w domu wdowca. Wdowiec zaś robił się z dnia na dzień coraz łagodniejszy i we wszystkim ustępował żonie, byle tylko mieć święty spokój. Macocha postanowiła skorzystać z tej łagodności i tak przyuczyć jego córkę do domowych obowiązków, żeby mieć z niej pomoc do wszystkiego. Żal było patrzeć na tę ślicznotkę, jak męczyła się nad pracą nad siły.
Książka mówiona, czyli audiobook, jest książką przeznaczoną do słuchania. Nagrywa ją lektor w studiu nagraniowym, najczęściej w formie płyt C D lub M P trzy. Można słuchać ją podczas podróży, spaceru lub w domu za pomocą różnych odtwarzaczy. Na scenie Strzeleckiego Domu Kultury zagościł teatrzyk z Krakowa z przedstawieniem Koziołek Pacanołek.
Czy ty, koziołku, chciałbyś wstąpić do nas?
O, ja bardzo bym chciał, panie strażaku, ale ja muszę iść dalej szukać swojego Pacanowa. Ale jak już dojdę do swojego Pacanowa, to powiem, że byłem przeszkolony w Domu Kultury w Strzelcach Opolskich. Haha, i na pewno zostanę przyjęty.
Dokładnie tak. To idź, koziołku, ale jak będziesz tutaj przychodził, to chętnie cię przyjmiemy.
Do zobaczenia! W drogę do Pacanowa! Do zobaczenia! Pa, pa, pa.
To ja też muszę sprawdzić, czy nic złego się nie stało. Ale jeszcze zapytam się was, czy wiecie, pod jaki numer trzeba dzwonić, jak zobaczycie pożar? Jaki? dziewięć dziewięć osiem. Albo sto dwanaście, to jest numer do wszystkich służb ratowniczych. Pamiętajcie o tym. dziewięć dziewięć osiem.
A czy wy już byliście kiedyś w zoo? Ja też byłem i widziałem słonia. Słonia, który grał serenady na trąbie, o tak. I widziałem jeszcze tygrysa. A jak robi tygrys?
Podczas wakacji dzieci wzięły również udział w zajęciach prowadzonych przez panią Ewę Klus, gdzie uczyły się tańca integracyjnego.
Raz, dwa, trzy, cztery, tyłem. Raz, dwa, trzy, cztery. I do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, tyłem. Raz, dwa, trzy, cztery. I do siebie, do siebie, od siebie. Mijamy się. I znowu do siebie, od siebie i mijamy się. Brawo! Uwaga! Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, tyłem. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, tyłem. I do siebie, od siebie, mijamy się. Do siebie, od siebie, mijamy się. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, tyłem. Do przodu i tyłem. I do siebie, od siebie, mijamy się. I do siebie, od siebie, mijamy się i przejście. Raz, dwa, trzy, cztery. Do przodu. Tyłu. I do siebie, od siebie, mijamy się. I do siebie, od siebie, mijamy się. I dalej. Raz, dwa, trzy, do przodu. Raz, dwa, trzy i tyłem. I do siebie, od siebie, mijamy się. I do siebie, od siebie, mijamy się. I dalej. Raz, dwa, trzy, tyłem. Raz, do przodu. I tyłem. I do siebie, od siebie, mijamy się. I do siebie, od siebie, mijamy się. I raz, dwa, trzy, i tyłem. Raz, dwa, trzy, do przodu. I tyłem. I do siebie, od siebie,
Półkolonie odbywające się w parafii Świętego Wawrzyńca dobiegły końca. Uczestnicy pod okiem prowadzących Joanny Glik i Kingi Lechowicz na zakończenie przedstawili sztukę Jaś i Małgosia w Ekolandzie.
Co wy tutaj robicie? A no właśnie, przyszliście na przedstawienie. A wiecie może, jakie święto niedawno obchodziliśmy? Dzień Ziemi. Dokładnie tak. dwudziestego drugiego kwietnia obchodziliśmy Dzień Ziemi. Ziemia to nasza planeta. Żyją na niej ludzie, zwierzęta, rośliny. To nasz wspólny dom. Dlatego musimy o nią dbać nie tylko tego jednego dnia w roku, ale codziennie. Ten dzień przypomina i uświadamia nam, że ziemia, na której mieszkamy, potrzebuje ochrony i opieki. Także z waszej strony, ze strony jej najmłodszych mieszkańców. Powiedzcie mi, co możemy robić, by nasza ziemia była piękna i czysta? Tutaj propozycję można podać. Kto chce?
Rodzice chyba się zawstydzili.
Nie rozrzucać śmieci.
Może być.
Dokładnie tak. Zobaczmy jednak, jak wygląda świat Jasia i Małgosi. Czy oni tak samo dbają o nasz świat jak my? Dlatego teraz was zapraszam na przedstawienie pod tytułem Jaś i Małgosia. Wielkie dziś sprzątanie świata. Czarownica z miotłą lata. Z nią czarownic innych chmara. Leśną górę uciągną zaraz. Baby jak nie próżnują i miotełki już szykują. Zamiast straszyć małe dzieci, to na miotły wezmą śmieci. Dzielne skrzaty te krasnale także się nie lenią wcale. A że długie brody mają, to świat nimi zamiatają.
Zapakuję powolutku, zapakuję powolutku.
Co takiego, krasnoludku?
Zapakuję do walizki wszystkie czapki, hmm, buty wszystkie, zapasową siwą brodę i wyruszam zaraz w drogę.
Ale dokąd i dlaczego? Czyżby stało się coś złego?
A dlatego, eci peci, że za dużo w lesie śmieci. Tu papierki, tam obierki, w trawie tu rozbite szkła. Aż się sarna skaleczyła, kiedy dróżką szła. Tu papierki, tam obierki, yy, w trawie puszek stos. Jak się kiedyś przewróciłem, to rozbiłem sobie nos.
To za hałas, bolą uszy, zając sarną uciec musiał. Wszędzie trawa rozmieciona, tu papier, tam puszka rzucona.
Był las proszek do tego lasu dla zabicia czasu przyszło mu wyjść. Pierwszy wyrzeźbił nożem swoje nazwisko na korze.
Drugi, gdy tylko przybył, skopał niewinne grzyby.
Trzeci wesoło się rozniecił, bo porozrzucał śmieci.
Czwarty deszczem jak Boruń, a wody pytał. Piąty ze strzelbą w dłoni zaczął wiewiórkę gonić.
Szósty tak się rozgniewał, że tu butelki od drzewa.
Siódmy, siódmy w zabawie świecie wypalił leśne zeszycie.
Dwóch pozostało gałęzie połamane. A las, proszę was, westchnął sobie żałośnie. Ja wyrosłem pięknie, ale co z nich wyrośnie?
Czy wy, rodzice, nie wiecie, że nie rzuca się śmieci, że nie krzyczy się w lesie? Co za rodzice, co za rodzice.
Nie smućcie się, krasnale mili, bo choćby śmieciarze byli, to nie wszystkie przecież dzieci rozrzucają wszędzie śmieci, zaraz wszystko posprzątamy.
A śmieciarzy wygonimy i do lasu wejść schronimy.
Bo co będzie, gdy znikną krasnale, zamieszkają tam, gdzie dzieci nie ma wcale.
I zabiorą spod muchomorów swoje małe sny i marzenia.
Bo co będzie, gdy zgasną czapeczki czerwone i gdy w książce zamiast krasnala zobaczymy białą, pustą stronę.
Nie chcesz, by zniknęły krasnale? Więc gdy zobaczysz na ziemi papierek, weź go ze sobą, czy to tak wiele.
A teraz, kochani, posłuchajcie pewnej pouczającej opowieści, która wydarzyła się w tym lesie. Na skraju lasu żyli sobie Jaś i Małgosia. Każdej niedzieli rodzeństwo brało koszyki i wyruszało do lasu na grzyby i jagody. Las chętnie dzielił się z nimi swoimi skarbami. Zobaczcie, co dziś przytrafi się dzieciom.
Dobrze już dobrze, ale z siebie nudziara.
Jasiu, czy ty wiesz, że plastikowa butelka potrzebuje aż pięćset lat, żeby rozłożyć, rozłożyć się w środowisku?
Nic mi nie wolno, a co to mój las?
Jasiu, gdzie my jesteśmy? Jakoś tak ponuro i drzewa rosną gęściej. Słyszę wycie wilków, boję się!
Baby jak zwykle histeryzują. Rozpalimy ognisko i po sprawie.
W lesie nie pali się ognisk, wywołasz pożar.
Słuchaj, mądralo, niech w takim razie zjedzą cię wilki, będzie jednej nawiedzonej ekolożki mniej.
Jasiu, chcesz kanapkę?
Kto by dał kan- kanapki? Ja wolę chipsy. Baba Jaga!
Ekojaga, ekojaga! A ty co sobie wyobrażasz, młody człowieku? Łamiesz gałązki, rozpalasz ognisko, niszczysz kwiaty, śmiecisz.
Mówiłam mu, mówiłam.
Zapłacicie mi za to.
Co pani chce z nami zrobić? My już nie będziemy.
Dzieciaki zawsze tak mówią, a potem zawsze to samo. Wrzaski, łamanie gałęzi, śmiecenie. Tony śmieci.
Puść mnie, ty stara jędzo, nie masz prawa więzić dzieci.
A tobie kto dał prawo panoszyć się w domu zwierząt? Jakem ekojaga, ja ci pokażę, co tu
Ratunku!
Ratunku!
Pani Floro, czy pani nas upiecze w piecu i zje jak w tej bajce?
W piecu? Za dużo oglądasz bajek, młoda damo. W jakim świecie ty żyjesz? Ja mam ogrzewanie gazowe ekologiczne. Nie zdajesz sobie sprawy, ile piec na węgiel i drewno emituje do atmosfery zanieczyszczeń?
Wiem, wiem. I z ich powodu powstaje dziura ozonowa i kwaśne deszcze.
Ho, ho, widzę, że będą z ciebie ludzie, ale tego nic konia utuczę i rzucę wilkom na pożarcie. Im też się coś od życia należy.
Dokąd pani dzwoni?
Do McDonalda. Po frytki, hamburgery i kolę. Zauważyłam, że to ulubione jedzonko twojego braciszka.
Zapowiada się na wielką ucztę. Oho, może to wcale nie będzie tak źle.
Twój brzuch jest jak wielki piec, co węgla niemało pożera. Masz jedz. Ten węgiel to Chipsy, słodycze, kotlety, to frytki, kremówki z wanilią, omlety. To wszystko codziennie wędruje w głąb brzucha i staje się węglem, co spala w tobie ducha.
Małgosiu, brzuch mnie boli. Nienawidzę już frytek, hamburgerów ani coli. Umieram.
Zawsze ci mówiłam, że te twoje ulubione przysmaki są niezdrowe. Mają dużo cholesterolu, który niszczy serce, a kola rozpuszcza zęby.
Ty za to nie masz serca. Ja umieram, a ty jak zwykle swoje. Litości! Daj mi cho- chociaż jednego gryza. Jak to się skończy, będę jadł same owoce i warzywa. Małgosiu, wilki przyszły mnie zjeść!
Wychodź tu, sioszku, nadszedł twój czas.
Litości! Przyrzekam, że już nigdy nie rozpalę ogniska w lesie, nie urwę gałązki ani najmniejszego kwiatka. Nie upuszczę żadnego papierka. Będę jadł tylko owoce i warzywa!
Spoko, takiego napasionego dzie- yy, chipsami i hamburgerami dzieciaka nawet wilki się nie chwycą. Obiecujesz poprawę?
Tak!
No to przybij piątkę. Witam nawróconego w klubie miłośników przyrody. Hurra, hurra! Nasza ziemia, nasza ziemia, naszą matką jest. Nasza ziemia, nasza ziemia, naszą matką jest. Każdy ją szanuje, każdy pielęgnuje, więc pamiętaj, nie śmieć ziemi lżej. Każdy ją szanuje, każdy pielęgnuje, więc pamiętaj, nie śmieć ziemi lżej.
Nie śmieć otoczenia! Segreguj odpady! Odżywiaj się zdrowo!
Jak co roku przyszła wiosna, pora piękna i radosna. A więc, panie i panowie, uczę dziś wam prawdę.
Kto nie myśli o zwierzętach, temu spuchnie lewa pięta.
A kto jest na kwiaty cięty, temu spuchną obie pięty.
A kto środowisko truje, gorzko tego pożałuje.
Trzeba kochać habrymaki
I robaki, i świstaki.
Trzeba z alki drzewa krzaki.
I dokarmiać zimy kaczki oraz innych zwierząt wiele.
Trzeba dbać o żuczki, ważki, mrówki, siąszcze, liszki, trawki.
Żabom pomóc przejść przez szosę.
Segregować wszystkie śmieci, a nie wyrzucać je jak leci.
Łatać dziury ozonowe, by powietrze było zdrowe.
Bracia, transparenty w górę. Niechaj nasz głos zabrzmi schludnie skórę.
Szanujmy naszą ziemię.
Nie,
Nie niszcz kwiatów.
nie zrywaj niepotrzebnych kwiatów, zwłaszcza tych pod ochroną. Zerwane długo nie pożyją, szybko zwiędną.
Nie rozpalaj ogniska w lesie.
Ogień w lesie grozi pożarem.
Nie zaśmiecaj otoczenia.
Śmieci wyrzucaj do kosza, bo po to one są.
Segreguj odpady.
Nie wyrzucaj wszystkiego razem, jak leci. Oddzielnie szkła, papier, plastik, szkło, aluminium, puszki.
Odżywiaj się zdrowo.
Chipsy, słodycze, hamburgery też są dla ludzi, ale ich nadmiar szkodzi zdrowiu. Jedz dużo warzyw i owoców.
Ja będę czytał przykazania dobrego ekologa, a wszyscy razem na mój znak będziemy powtarzać: jestem przyjacielem ziemi. Oszczędzam energię elektryczną. Jestem przyjacielem ziemi. Myję zęby przy zakręconym kranie. Wodę nalewam do kubka. W ten sposób oszczędzam wodę. Jestem przyjacielem ziemi. Przeczytane gazety i zapisane kartki przeznaczam na makulaturę. Jestem przyjacielem ziemi. Idąc po zakupy zabieram torbę lub koszyk. Nie pakuję towaru w jednorazowe plastikowe reklamówki. Jestem przyjacielem ziemi. Kupuję napoje w butelkach zwrotnych. Unikam napojów w puszkach i kartonach. Jestem przyjacielem ziemi. Nie zrywam kwiatów będących pod ochroną i opiekuję się zwierzętami. Jestem przyjacielem ziemi.
Po przedstawieniu organizatorki podziękowały uczestnikom, wręczając im upominki. Organizatorzy projektu za pośrednictwem naszej telewizji pragną serdecznie podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w organizację półkolonii, szczególnie gminie Strzelce Opolskie za sfinansowanie zadania.
Wąską ścieżką.
Wszystkie dzieci. Do swej krasnoludki. Siabara.
Gryzła pszczoła. A teraz uciekają dziewczyny, chłopcy gonią dziewczyny. I teraz ci, co złapali, pani Czesiu, jabłuszka dajemy. Wszystkim dajemy jabłuszka. Uwaga, od początku dziewiątka. Tata rodziny będzie wręczał jabłuszka dzieciom. Prosimy. I po jabłuszka, chodźcie do taty. Tata jest...
City.
I teraz drugą stronę odbijamy.
Ale to później.
Ale to później.